Jestem u Beaty, która w przeszłości była doskonałą masażystką i teraz chwilowo nie pracuje z uwagi na swoje przeciążenia i kontuzje. Chciałbym pokazać, niech Beata podniesie na bok rękę sama, beze mnie. Czy już tutaj jest ból? Już jest bardzo duży ból, tak. Powolutku. A teraz do góry. Ile razy, o właśnie, ile się da. Mhm, dobrze. Powolutku. Teraz ta ręka. Na bok. Dotąd bez bólu, a tu już jest ból. Mhm. Dobrze. Od jakiego okresu czasu masz taką dysfunkcję tutaj? Ile to może trwać?
4 lata.
4 lata. Tu boli. Tu bardzo boli. Tak? Co?
Byłam u ortopedy.
I co powiedzieli?
Tu miałam rozbijane zwapnienia.
Czy się nie bać? Kciuk. A złożyć mi na rękę, ile jest siły. Tak?
Nie, bo mnie łokieć boli.
No dobrze, dobrze. Ja sprawdzę, czy nie ma siły nic. Widać, że nie ma siły nic. Teraz druga ręka. Tutaj, dobrze. Nie stawiaj oporu. Dobrze. Puść. Dobrze. Mhm. I spróbuj na bok podnieść tą rękę. Jeszcze. Nie bój się. Mhm. Mhm. Rozluźnij się. Luz?
Mhm.
Jak było... Mhm. Triceps trzyma. To trzeba wymasować. Jak było 10 na 10, a teraz sama złap się za ucho tutaj. Dobrze. Nie mogłaś podnieść odtąd, tak?
No wiem.
Teraz proszę zrobić pełny zakres ruchu i dotknąć się ucha. Powolutku. Ta kontuzja trwa 4 lata, więc teraz ustawiliśmy stawy szczytowe. Teraz tą rączką. Mhm. Czy jest różnica? Siadamy. Luźniutko. Nie bój się, naprawdę.
Tak mnie boli.
Wiem. Puść. Właśnie. Czułaś? Delikatnie. Luźno. I teraz odwróć się tyłem do mnie. Jak na koniu. Tak, jak na koniu usiąść. Jak na koniu. Nogi szeroko. Wdech. I puścić.
Pięknie. Wdech. I proszę wypuścić. Pięknie. Jeszcze raz tutaj przechylimy. Wdech. I totalny luz. Wypuścić. Wypuścić. Nie kontrolować. Dobrze. Tu sprawdzimy. O. Jesteś w nielicznej grupie ludzi, którym da się to, jak sama wiesz, zrobić.
Wiem.
Tak, jednak otyłość sprawiła, że nielicznie można to zrobić prawidłowo. Luźniutko teraz.
Też ja też ustawiam takich, co nie są otyli.
O, pięknie poszło. Sprawdzimy kolana. Czy z kolanami wszystko w porządku?
Nie, też.
A które bardziej boli? Mhm. Sprawdzę zasięgi. O, tutaj jest tyle. Mhm. A czy była jakaś interwencja ortopedy?
Nie.
Nie. Dobrze. Proszę się rozluźnić. Luźniutko. I dotykamy pośladka. Czyli z takiego zakresu mamy już tutaj fajny zakres. Bardzo ładnie. Odblokujemy miednicę, bo tu jest dość duża blokada. Wdech i puścić, puścić. Jeszcze? Dobrze. Wdech i puścić. Dobrze. Czy to kolano boli?
Mhm.
To?
W tym wieku to już praktycznie
Proszę sobie nie żartować tu z widzów. Luz. Mhm. Pięknie. Czemu nie boli? Czyli tutaj Tomek odmładza, tak?
odmładza. Dokładnie.
Luz. Puścić. Puścić. Nie spinać. Pięknie. No. Pięknie. Obydwa stawy skokowe i miednicą się teraz zajmiemy. Rączkę, tak? Jeszcze chwilę. Mhm. No, jesteśmy jakiś czas po zabiegu. Zmiany są bardzo dobre, bardzo rewelacyjne i oddaję głos.
Rewelacyjnie.
Proszę powiedzieć parę słów.
Nie mogłam ręki podnieść. Podnosiłam rękę do tego momentu. W tej chwili mogę sobie chwycić za ucho. Tą ręką nie mogłam obrócić do tyłu. Teraz
Czyli teraz byś biustonosz mogła normalnie odpiąć.
normalnie.
Normalnie.
Druga ręka dotąd podnosiłam. Też podnoszę. Aż za ucho.
Czyli 4 lata odeszły
4, nie pamiętam.
przez 20 minut.
Przez 20 dokładnie. Za sprawą pana Tomka.
Czy jesteś zadowolona?
Bardzo. I polecę, będę polecać każdemu, kto ma problem.
Bardzo się cieszę.